Głogów Małopolski był kiedyś miastem dwóch kultur i dwóch religii, chrześcijańskiej i żydowskiej. Przez kilkaset lat, tak jak w wielu innych miastach Rzeczypospolitej, te dwie społeczności egzystowały obok siebie. Żydzi i Polacy wspólnie tworzyli historię tego miasta i poznając ją, należy pamiętać o obu tych narodowościach.
Pierwsze wzmianki źródłowe o mieszkańcach Głogowa Małopolskiego pochodzenia żydowskiego pochodzą z XVIII wieku. Znajdują się one w Księdze Wójtowskiej Głogowa Małopolskiego i związane są z powołaniem komisji, która miała ustalić przyczyny pożaru, który ówcześnie strawił część miasteczka. Świadkami, którzy stanęli przed tą komisją, byli między innymi dwaj Żydzi, Eliasz Szumilowicz i Nota Izraelowicz. Byli oni sąsiadami Marianny Dupaczki, w którym to domu powstał pożar.
Zaraz z wieczora w izbie swojej siedziałem z Żydem Notą, a wtem usłyszał tenże Nota Żyd, że gwałtu wołano. Więc za pierwszym gwałtem nie wyszliśmy z izby, aż skoro drugi raz gwałtu zawołano, wyszliśmy na posienie i pytaliśmy się Wawrzyńca Kochanowicza, a brata tejże Dupaczki, czego wołasz? On odpowiedział, że gorzeł Dupaczki, a wtem ja poszedłem na rynek, wołałem gwałtu. Nota, który ze mną siedział, w insze miejsce pobiegłszy, także wołał gwałtu, a potem w prędce ukazał się ogień na dachu Dupaków z komory za oknami izby wielkiej w tyle.
A więc Eliasz Szmujlowicz i Nota Izraelowicz to pierwsi mieszkańcy żydowscy W Głogowie Małopolskim, którzy wywodzili się ze społeczeństwa żydowskiego. Ich dziwaczne nazwiska są pochodzenia patronymicznego, a więc wywodzą się od imienia ojca. Eliasz był synem Szmula, stąd nazwisko Szmuilowicz. Nota z kolei był synem Izraela, stąd nazwisko Izraelowicz.
Wielka Wojna Północna, która w latach 1702-1709 toczyła się na ziemiach Rzeczypospolitej, mocno je spustoszyła. Szczególnie okolice Rzeszowszczyzny, które były własnością Hieronima Augustyna Lubomirskiego, hetmana wielkiego koronnego. Zawirowania wojenne spowodowały wyludnienie wielu miast i wsi. Lubomirscy, właściciele Głogowa Małopolskiego, chcąc poprawić sytuację ekonomiczną swojego majątku, sprowadzali nowych osadników, przeważnie Żydów. Ze źródeł archiwalnych wiadomo, że w 1712 roku w mieście była już synagoga. W tym samym roku kahał żydowski kupił ogród od Pawła Mazanka w celu założenia na jego terenie kirkutu.
W 1722 roku latyfundium rzeszowskie zostało podzielone pomiędzy trzech synów Hieronima Augustyna Lubomirskiego. Głogów Małopolski wraz z okolicznymi miejscowościami otrzymał jeden z braci, Jan Kazimierz Lubomirski. Od początku starał się on rozwijać gospodarczo swoje włości, między innymi budując w mieście karczmy i nowe zajazdy, a także sprowadzając nowych osadników pochodzenia żydowskiego. To właśnie oni obejmowali w arendę owe karczmy i zajazdy. Rozwinął również nowy przemysł, a mianowicie złotnictwo, którym głównie zajmowali się właśnie osoby, rzemieślnicy pochodzenia żydowskiego.
Ja, major Abramowicz, arendarz z Wysokiej, kupuję
Ja, Berko Herszkowicz, złotnik, kupuję od Andrzeja Chmielowskiego plac pusty w rynku pod zachód słońca leżący za sumę polskiej monety.
Ja, Kopek Dawidowicz, kupuję w Głogowie półplacek zwany Zendowski na budowę domu swego.
W dawnej Rzeczpospolitej Żydzi nie mieli prawa posiadać ziemi, więc w Głogowie kupowali jedynie domy albo parcele przeznaczone pod budowę tychże domów. Jak mówiłem wcześniej, zajmowali się głównie arendowaniem karczem czy zajazdów, a także jubilerstwem czy innymi drobnymi pracami rzemieślniczymi.
Jednak najważniejszym źródłem dochodów, bogactwa głogowskich Żydów był handel. Urszula Lubomirska, żona Jana Kazimierza, w jednym ze swoich listów informowała, pisząc z Wrocławia, że prześle swoją korespondencję przez swoich, jak to określiła, Żydów, którzy byli ówcześnie na jarmarku wrocławskim.
Mese nie, ponieważ widzę jeszcze wielce mnie wielmożny mość pan, nierezerwowany, dokąd masz prosto jechać, do Lwowa czy do Tyczyna. Za czym ja jeszcze ten list mój adresuję do Głogowa przez powracających Żydów moich z tutejszego jarmarku.
Handel był podstawowym źródłem bogacenia się Żydów głogowskich. Widać to nawet na podstawie wpisów w Księdze Wójtowskiej, w której najpierw Żydzi kupowali małe, skromne domki, by po kilku latach je odsprzedawać i kupować większe parcele. A więc jest to dokument świadczący o tym, jak dochodzili powoli do bogactwa.
Czasy prosperity dla żydowskich kupców skończyły się po pierwszym rozbiorze Rzeczypospolitej. Wyznaczenie nowych granic i ustanowienie ceł spowodowało upadek handlu. Przykładem ruiny finansowej może być osoba Lejzora Sztorcha, głogowskiego kupca, którego w lutym 1788 roku trzej inni Izraelici oskarżyli o niespłacone kredyty. Sprawa wylądowała przed sądem wójtowskim. Więc teraz zapozwany Lejzor Sztorch do magistratu głowowskiego, czytamy w księdze, zapytany, aby zaspokoił kredytorów, a że dał odpowiedź, iż stracił na komorze moskiewskiej. Teraz my, zapytując onego, jaki ty masz towar, tak podał w swoich punktach, iż ma w Szkłowie starego towaru na rubli 350, a pożyczył na nowy, jadąc do Lipska rubli 250. Lejzor Sztorch, wieloletni doświadczony handlarz, nie mógł sobie poradzić w nowej rzeczywistości. Podobnych spraw z tego okresu jest w księdze wójtowskiej znacznie więcej.
W biedę popadali nie tylko pobratymcy Lejzora Sztorcha. Prawdę mówiąc, od końca XVIII i niemalże cały XIX wiek to jest ogólna pauperyzacja społeczeństwa w całej Galicji, a więc zarówno Żydów, jak i chrześcijan. No, sytuacja zaczęła się poprawiać po 1867 roku, gdy Galicja uzyskała swoją autonomię.
1848 to też jest uwłaszczenie chłopów w Galicji. Wtedy to oni mogli nabyć na własność swoją ziemię, dotychczas dzierżawioną, mogli też ją sprzedawać. W Austrii, w przeciwieństwie do Rzeczypospolitej, Żydzi mogli kupować ziemię, a więc zaczęli nabywać, przynajmniej ci bogaci, różne majątki ziemskie. Na przykład wiadomo, że po 1901 roku bogaty głogowski Żyd Mendel Rebhun kupił jeden z dwóch buckich folwarków Linoszczyzna i po parcelizacji ziemi sprzedawał ją miejscowym chłopom oraz przybyszom. Wraz ze swoim bratem Dawidem również kupował tereny leśne. Był właścicielem części lasów w Annopolu, na Wygodzie, również i w Bratkowicach. Podobnie do Rebhunów, jednym z większych właścicieli terenów ziemskich oraz leśnych był Mendel Altman.
11 marca 1890 roku w swoim domu położonym w Głogowie zmarł Mendel Altman. W chwili śmierci miał 78 lat. Jego majątek został komisyjnie spisany. Wśród członków komisji była między innymi wdowa Breindla Altman oraz notariusz sądowy. Powstał kilkunastostronicowy inwentarz, w którym wycenione zostały dobra nieruchome i ruchome pozostałe po zmarłym. Wśród rzeczy osobistych został wymieniony zbiór książek w języku hebrajskim, dwa egzemplarze Tory, a także certyfikaty wykupu dwóch miejsc, po jednym dla mężczyzny i kobiety, w synagodze głogowskiej. Komisja znalazła testament Mendla Altmana, w którym ten ustanawiał fundację swojego imienia i przeznaczył na jej działanie cały swój majątek. Fundacja miała zajmować się pomocą najbiedniejszym mieszkańcom gminy żydowskiej w Głogowie Małopolskim, a zwłaszcza dzieciom.
Majątek wypracowany przez Altmana czy Rebhuna stał się powodem do naśladowania przez innych przedsiębiorców pochodzenia żydowskiego zamieszkałych w Głogowie Małopolskim.
W 1909 roku zostało zarejestrowane Towarzystwo Handlowe Merkur, które zostało zarejestrowane w Sądzie Okręgowym w Rzeszowie. Dyrektorami tego towarzystwa byli Kelman Sussafel, Leib Silberman i Hiel Goldman. Paragraf drugi statutu Towarzystwa Merkur mówi: celem stowarzyszenia jest dostarczenie członkom swoim kapitałów potrzebnych do obrotu handlu, przemysłu i do gospodarstwa wiejskiego w drodze wzajemnego kredytu. Na umiarkowany procent przez dyrekcję i radę nadzorczą ustanowić się mający. Żeby zostać członkiem Stowarzyszenia Merkur, należało wykupić wkład w wysokości 5 koron oraz minimalny udział w ilości 50 koron. W zamian członkowie stowarzyszenia mogli mieć udzielany kredyt, który był zabezpieczany wekslem albo skryptem dłużnym.
O relacjach między Polakami a Żydami na przełomie XIX i XX wieku pisał Franciszek Kotula. Czynnikiem niechęci do Żydów był ich strój oraz niektóre rytualne czynności, które nie znajdowały ani wytłumaczenia, ani też zrozumienia u katolików. Jeśli chodzi o strój, zwłaszcza na dni świąteczne, to wówczas nosili długie do samej ziemi czarne, błyszczące hałaty, czarne kapelusze i wreszcie specjalne nakrycie głowy zwane sztram, zrobione z futerka kuny czy tylko wiewiórki. Do tego długie brody, często czarne lub rude, to znowu siwe. Tego rodzaju postaci panicznie bały się dzieci. Wiele z nich żadna siła nie była w stanie wypchnąć z domu na pole, względnie ulicę, zwłaszcza wieczorem. Wreszcie ludowy przesąd przypisywał Żydom wręcz demoniczne skłonności, tak zwane rytualne mordy. Insynuowano im, że porywają dzieci po to, aby ich krew dodać do rytualnego pieczywa na święta wielkanocne, do tak zwanej macy. Były to istne bzdury, ale lud wierzył w to, straszył tym dzieci. Raz po raz pojawiały się plotki o kolejnym mordzie rytualnym. Taka pogłoska rozeszła się w roku 1903. W Krakowie złapano jakoby Żydów na zabiciu dziecka celem uzyskania krwi. Nabrało to takiego rozgłosu, że jednego wieczora żołnierze, Czesi, porozumiawszy się z głogowskimi kobietami, wyszli gromadnie z koszar i wybili w miasteczku wszystkie szyby w żydowskich domach. Chodniki zawalone były szkłem.
Obok obcości były wypadki sąsiedzkiego przyjaznego współżycia, wzajemnej pomocy, nawet przyjaźni. Byli polscy chłopcy, którzy tak współżyli z żydowskimi kolegami, że nauczyli się ich żargonu i nim się posługiwali w zabawach czy rozmowach. Dziewczęta bawiły się i przyjaźniły z Polkami, nie widząc między sobą większych różnic. I jeszcze właśnie dziewczęta żydowskie chętnie często przystawały z polskimi chłopcami, którzy je ujmowali kokieterią, elegancją. W przeciwieństwie do żydowskich chłopców, którzy kawaleryjskimi cechami nie grzeszyli. Mimo tego do małżeństw między Żydami a Polakami dochodziło rzadko, ponieważ przeciwna temu była rodzina.
Historia głogowskich Żydów zakończyła się 22 czerwca 1942 roku. Trwała II wojna światowa. Niemcy nie walczyli tylko na frontach. Oni prowadzili wojnę z całymi narodami. Między innymi chcieli unicestwić fizycznie cały naród żydowski. 22 czerwca 1942 roku z Głogowa Małopolskiego wszyscy Żydzi zostali wywiezieni furmankami z miasta. Trafili do obozu zagłady w Bełżcu. Tam też spoczywają ich ciała. Tutaj natomiast spoczywają szczątki tych pokoleń głogowskich Żydów, które żyły i umarły w Głogowie Małopolskim. Ten cmentarz, na którym nie widać grobów ani zniszczonych i wywiezionych macew, to jedyny materialny ślad, który pozostał po społeczności żydowskiej, która była częścią historii miasta.